Żebym go dostała, pościłabym w środy. Żebym go dostała, pościłabym w środy. Pościłabym w środy, pościłabym w piątki, żebym go dostała na zielone świątki. Żebym go dostała na zielone świątki. Siwe oczka, siwe, niebieskie oczęta, kto raz was pokochał, na zawsze pamięta. Kto raz was pokochał, na zawsze pamięta.
Skoro o kulturze mowa, to w Siemianowicach znakomicie w tej dziedzinie miasto współpracuje z niektórymi przedsiębiorstwami. Spośród ponad 3000 podmiotów gospodarczych wyróżniają się szczególnie. Zakład Przemysłowo-Handlowy Andrzeja Biskupa. Przedsiębiorstwo produkuje urządzenia dla górnictwa oraz kolei. Prowadzi też działalność handlową. Szef przedsiębiorstwa, Andrzej Biskup, sponsoruje i prezesuje piłkarzom Ruchu Chorzów. Wspomaga też działalność Siemianowic. Wiele miasto zawdzięcza również przedsiębiorstwu handlowo-usługowemu w spółce z o.o. Aneks. Wyróżniają się również sklepy przedsiębiorstwa handlowego Lambada. Sieć handlową, a także przedsięwzięcia miasta wzbogaca Siemianowicka Spółdzielnia Spożywców. Junior to nie tylko sieć doskonale zaopatrzonych sklepów, ale również sponsorzy wielu przedsięwzięć. Tak samo można określić panią Jadwigę Walecką, której sklep dywanotekstylny nie tylko zaopatruje mieszkańców, ale również i dokłada do wielu imprez.
Korzystanie z propozycji spędzania wolnego czasu na imprezach organizowanych przez miasto stało się zwyczajem wśród mieszkańców. Szczególnie w weekendy zapełniają się parki, kąpieliska, amfiteatr. W wakacje basen w parku Pszczelnik zapraszał uczniów bezpłatnie. Prócz niego są jeszcze w mieście 3 pływalnie kryte. Pszczelnik to cały kompleks sportowo-rekreacyjny w zielonej dzielnicy miasta, szczególnie chętnie odwiedzany przez młodzież. Wszyscy chętnie przychodzą do odnowionego amfiteatru w Parku Miejskim. W każdą sobotę i niedzielę odbywają się koncerty, na których gościła już czołówka polskich zespołów i artystów. Statystyka twierdzi, że każdy mieszkaniec korzystał przynajmniej trzykrotnie z imprez organizowanych w zeszłym roku. Na tym festynie można było wygrać małego Fiata. W Siemianowicach przystąpiono także do upiększania miasta. Wstrzymuje się degradację secesyjnych kamieniczek, zabezpiecza zabytki, konserwuje zieleń, dba o czystość i porządek. Władze dążą do tego, by mieszkańcy czuli, że są u siebie nie tylko po przestąpieniu progu własnego mieszkania. Układa się nowe, trwałe chodniki. Wymienia oświetlenie uliczne z drogowego na parkowe. Energooszczędne, nietłukące oprawy, płytki chodnikowe sporo kosztują, ale władze twierdzą, że są zbyt biedne, żeby wielokrotnie inwestować w prowizorki. Efekty widać.
Mieliście Państwo okazję zobaczyć Siemianowice. Na pewno wszystkiego Państwu kamera nie pokazała. A zatem zapraszam do Siemianowic, ażeby miasto obejrzeć z bliska, zastanowić się, czy przypadkiem nie warto zainwestować, czy zrobić interes w Siemianowicach Śląskich.
Wiele w ostatnich 2 latach w Siemianowicach zmieniło się. Myślę, że nie wszystko jeszcze zostało zrobione. Władze samorządowe myślą, jak dalej miasto upiększyć i jak dalej je ubogacić zarówno w zieleń, jak i w przedsięwzięcia gospodarcze. A jest szereg miejsc, gdzie można zrobić interes. Myślę tu o zabytkowym zespole pałacowym, który jest jedną z dwóch pereł Górnego Śląska, jeżeli chodzi o historię, o zabytki z minionych 200 lat. Są tereny pod działalność gospodarczą, czy to po likwidowanym rejonie kopalni Siemianowice, czy też wolne tereny, gdzie można podjąć różnego rodzaju działalność. To wszystko jeszcze przed nami. Dziękując za cierpliwość w obejrzeniu migawki z Siemianowic, zapraszamy do naszego miasta.
Kończy się kolejny dzień z życia miasta i mieszkańców. Oby był udany i dla tych, którzy żyją miastem na co dzień, i dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co to lokalny patriotyzm.
La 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 la. La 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 la. Luiza, Louisiana, la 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 la. La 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 la. Zaśnij, mała dzidziu, śliczne oczka zmruż. Świat nas już nie dziwi, taki mamy los. Luiza, Louisiana, świat nas już nie dziwi, taki mamy los. Świat nas już nie dziwi, taki mamy Los.
Przedstawiliśmy Siemianowice Śląskie, młode miasto na Górnym Śląsku w roku jego 60-lecia, widziane oczami mieszkańców i przybyszów. Miasto tak typowe, a zarazem jakże inne. Miasto, z którym można połączyć swój los, w którym można budować swoją przyszłość. Zapraszamy nie tylko w odwiedziny, ale zachęcamy do inwestowania, robienia dobrych interesów. Wspólnie uda się nam to na pewno.